Dafik Euro pięć. Pierwsze wypusty, jeszcze stare fotele. Prawie półtorej miliona najechane. Brak błędów. Powiem wam, że jak się chce, to można zadbać o pojazd. No i teraz zadajemy sobie pytanie. Półtorej miliona. Taki ładny, utrzymany samochód. Tu mam informację już od klienta, że jest ten samochód po remoncie silnika. No i tam problem się pojawia z tym płynem, tak? Że czasem potrafi sobie plunąć płynem, wyrzucić. Bardzo mało, nie dzieje się to cały czas, ale co jakiś czas tam potrafi. No mówię, samochód po remoncie, no mówię raczej, no słyszało się gdzieś, że yy, no, po tulejowaniu, tak, dalej problem powracał. Yy, w tym przypadku problem leży w głowicce. To nie jest oryginał, to jest zamiennik założony, jest mokra w środku. No i odkręciłem osuszacz, też jest mokry i oznaki oleju. Także najpierw zaczniemy od tego, a dodatkowo od razu sprawdzimy jeszcze układ wtryskowy. Yy, sprawdzę też tulejki, czy jest wszystko ok, no bo na tak duży przebieg yy, nie mam też yy, w stu procentach pewności, yy, czy jak głowica była robiona, bo podobno była, yy, czy robione były też tulejki. Nie jestem w stanie sobie odpowiedzieć teraz na to pytanie, a tu też nie o to chodzi, żeby teraz szukać kto co gdzie robił, później dzwonić po ludziach, tracić czas. Zajmie mi to tak naprawdę chwilę, a będę miał pewność. No i zajrzymy jeszcze do zestawu siedem P K i dziewięć, bo przy uruchomieniu na zimnym dość mocno piszczy. Także działamy. Mamy teraz krok numer dwa. Tulejki wyjęte. Jak zwrócimy uwagę, to jest zupełnie inny typ tulejek niż do tej pory te, które pojawiały się na naszych filmach. Są tulejki bez dzióbka, jak to nazywają. No dobra, o-ringi mamy wymienione, tulejki wszystkie wyjęte. Mamy nową tulejeczkę. Jak widzimy, jest czyściutka, gładziutka, nic w środku nie ma. I zastanawia mnie, jak to jest z tych starych, że o tam, tam, tam właśnie niżej są gwinty i o to było tak zamontowane.
Dlatego chciałem porównać, czy w nowych też coś jest, ale nie ma. Czas i pora montażu. Nawet gada dobrze. Ładnie, równo pracuje. Jak widzimy, mamy pasek nowy, ale nie tylko pasek, czyli cały zestaw, paski, rolki. Jedna i druga strona jest wymieniona. Tak samo jest wymienione łożysko piasty wentylatora. Zawory ustawione. dwa tysiące ósmy rocznik. No nie mogłem patrzeć na tą korozję, więc delikatnie go maznąłem.